Cześć, siemanko. Dzisiaj troszkę taki nietypowy film, bo głównie teraz te kilka filmów było głównie o królikach, ale dzisiaj zmieniłem plan. O plan. Tak tego wymagają owce. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, mamy nowego członka rodziny. Jest to baran, kameruński oczywiście. Ogólnie nie patrzcie na to tu, bo to jest ta wylinka po prostu. Baranek dwuletni, ma na imię Kubuś. No. Teraz mamy bardzo fajne statko. Mówiłem, że nie będę rozmnażał owiec. No ale plany poszły w drugą stronę. Będziemy to rozmnażać. No więc spodziewajmy za jakieś kilka miesięcy od tej owieczki młodych. No, co tam wam tutaj jeszcze więcej powiedzieć? Dzisiaj nie film o Kubusiu, tylko o ich wybiegu. Co tu chciałem powiedzieć? O, tu siemka, za kamerą stoję. Co tu wam powiedzieć? Brud, syf. Przechodzimy na drugą stronę. Tu owieczki. Tu może przejdę. No widzicie, co tu jest. Ten wybieg będzie zagospodarowany, to już w kolejnym filmie. Tutaj to też trzeba jakoś ogarnąć. To musi zostać i to ogólnie tu trzeba trochę ogarniać. No, czekajcie, bo pod światło. Mamy taczkę, toczkę, dobra, mniejsza z tym. Grabki i łopata, czy sipa, nie wiem, jak wy to tam nazywacie. No. Pierwsze co się zacznę zabierać, przepraszam, te tu gałązki. Zacznę je zbierać. No i tyle. I później zagrabiamy. Bo już tu innej. No i tylko to zagrabić. No. Może w którymś tam filmie będziemy, no na pewno będzie budowa owczarni. No nie jest owczarnia, tylko trzeba ją dokończyć. No. Blanka, nie gryź mi statywu. No, dobra. Zaczyna wiać. A ja się biorę do roboty.
Dobra. Troszkę ogarłem pół wybiegu. Tu widzicie? Nie widzicie. Muszę troszkę usunąć z tym. Nie wiem, może widzicie, trochę tam jest ciemniej. I są trzy kubki zrobione. Raz, dwa i trzy. No, tyle. To też sznurek muszę wyrwać. No. I na razie z grabieniem daję sobie chwilkę spokoju, dlatego że muszę ogarnąć, wynieść tą furtkę, tam są złom obok niego, to też wynieść. Na górze widzicie, to i tak. Na górze to tam niech wszystko zostanie, to wiaderko zabiorę. No, bo tamtego owce nie sięgną, a tu na dół. I to też po prostu zagraca mi tu. Czekajcie. No, i to też mi po prostu zagraca. Gałęzie wyrzuciłem tu do tego wybiegu. No. Teraz w sobotę wezmę się za owczarnię. Czyli będę z niej wyrzucał obornik. Wezmę to się tak gdzieś około 7-8 rano. Zanim wyrzucę, to będzie gdzieś koło godziny 12, 13, 14. A jeszcze to będziemy obijać w środku, dach zakładać na pewno. No. No nie wiem, czy dach nie zrobię teraz w tygodniu albo... Czekajcie. Pokażę wam. Ze statywu. Tutaj tego nie obiję. Do tej belki. Tego nie obiję. Tymi płytami. Bo tak. Czekajcie. Aha, tu nie jest. Tu to nie jest obite. To by trzeba jeszcze obić. Tu wszystko bym obił teraz w tygodniu. I by można w sobotę, jak wysprzątam, można by było dach założyć. I wtedy bym pojechał na drugi tydzień. Na drugi tak. Pojechałbym, kupiłbym dwa karmidła dla kóz, no i dla owiec. Kupiłbym szczotki, dwie. No, tu bym dał dwie szczotki na tej ścianie. I jeszcze gdzieś lizawkę. No, bo jeszcze nie mam lizawki. No, jakoś miałem kupić, a nie kupiłem i... No dobra. To ja się biorę dalej do roboty. Widzimy się po krótkiej przerwie. Jesteśmy już po przerwie.
Zgrabiany z grubsza na razie. I muszę to na taczkę wziąć wszystko. I biorę grabki i drugi raz zagrabiam. No. I żeby to było ładnie zagrabione wszystko. No. Więc dobra. Widzimy się, jak już pozbieram. Już ogarnięte. No, zebrane. Cała taczka. Ale już tutaj już niedużo zostanie. Już tym jest, nie opłaca mi się z tym jechać. No, biorę znowu grabki. I znowu wyrywamy. Grabimy. Na pewno to wyrwę. No. Więc widzimy się, jak już zagrabię drugi raz. Dobra, co? O kurde. O. Jak widzicie, tyle mi zostało. Reszta zrobiona. No. Już dużo nie zostało. Jak mówię. Czekajcie, tylko owieczki pokażę. Tędy. Od dziś, czyli od 7 marca 2022 roku rozpoczynam daily siedmiodniowe. Co tu wam więcej powiedzieć? Daily się skończy 14 marca. Filmy będę starał się wrzucać około godziny 18, 19. No. Dużo mam nadzieję, że będą was ciekawić te filmy. Nie będą, że tam będzie chyba, jak mam zaplanowane dobrze, to 2 dni, do 2, 3, 4, do 4 dni będzie tylko, że obrządki. No i tyle. Chciałem tylko wam taką fajną informację ogłosić i pokażę wam bażanta. Bo widzę, że się tutaj bażant pojawił. Proszę. Bażancik, samczyk. Kurde. Bażancik, samczyk. Tego, z tamtego roku, 2021 widzę. Bo ma krótki ogon. Bardzo krótki. No. I tyle.
No to on ode mnie, jestem tu, ale on jest tam. Ja go widzę bardzo dobrze, ale go na kamerce słabo. No, tyle chciałem wam powiedzieć, że będzie daily. No, bo tak myślę, 7 dni, no to będzie sprzątanie. Dobra, zobaczycie, zresztą będę wam mówił. <laughs> Sami sobie zobaczycie. Więc ja jak skończę, to widzimy się. Skończyłem. Raz, dwa, trzy kubki. I tyle. Jak tak widzę. No. No dwa razy, już na trzy razy nie potrzeba. No, zbieram to i jedziemy to wywieźć. I może na daily się zajmiemy tym burdelikiem. Na pewno. Coś tu się zajmiemy. Na pewno, bo nie wiem, nie mówiłem wam o tym. Kurczaki już mam. No i tu będzie dla nich wybieg dla starszych. Gdzieś tam będzie też budka. No, bo to się utwardziło już, widzę ładnie po kurczakach z tamtego roku. No, to ładnie przekopać, przerównać, budować budkę i można kolejne kurczaki jeszcze wsadzać. Dobra. Nie będę wam zawracał czasu. Oj. Pokażę wam jeszcze owce na zakończenie. Czekajcie. Dobra. Jeśli podobał wam się film, subskrybujcie i komentujcie. Siema! Pozdrawiam was Kubuś.